Słysząc słowo bacta przy okazji różnych rozmów o uniwersum Gwiezdnych Wojen, większość z nas, a na pewno ja sam, kojarzy tą nazwę z tym dziwnym, półprzeźroczystym płynem, w którym zanurzony jest chociażby sam Luke Skywalker w piątym epizodzie sagi, czy chociażby Darth Vader w spin-offie Rogue One. Śmiem również wierzyć, że każdy z nas, a przynajmniej część z nas wierzyła albo świadomie stwierdzała, że jest to domyślny płyn, za pomocą którego w Gwiezdnych Wojnach się leczono. Szczególnie, że w grach chociażby znajdujemy tego tak naprawdę na potęgę. Jednakże sprawa nie jest aż tak prosta, jak się wydaje. W samych legendach bacta nie jest czymś nowym, ale też, co by nie mówić, również nie była używana od zawsze. Pierwszy raz weszła ona w użytek dopiero około 4100 roku przed bitwą o Yavin, czyli tak naprawdę w trakcie trwania opowiadań z tomiku Zaginione plemię Sithów oraz na niecałe 200 lat przed historią z książki Revan, będącej częścią serii The Old Republic. Zanim jednak do użytku weszła bacta, używano po prostu kolto, która była płynem o leczących właściwościach znalezioną na planecie Manaan. Podobnie jednak jest w przypadku obecnych, kanonicznych historii, gdzie informacje o pierwszym pojawieniu się bakty możemy znaleźć chociażby w książce Światło Jedi, będącej pierwszą książką z serii Wielkiej Republiki. Jak możemy przeczytać przy końcu książki, zastanawiał się, jak długo jeszcze wytrzyma. Wystarczająco, pomyślał. Znalazł dostawcę nowego cudownego leku, bakty, która prawdopodobnie powinna pomóc. Sam fakt, że pochodzi ona z systemu Hetzal, spowodowała u niego lekki, ironiczny uśmiech. Przecież prawie zniszczył tą planetę. Jednakże tutaj ten środek również dopiero wchodzi do użytku, a przypomnieć należy, że całość akcji dzieje się na 300 lat przed Mrocznym Widmem. Co jednak było i nadal jest używane przed Bactą. Otóż jest to specyfik zwany Juven, znany głównie jako Rejuv. Ciężko jest jednak o tym powiedzieć coś więcej, poza tym, że jest to właśnie środek leczący. Można na razie jedynie spekulować, iż jest to coś na wzór wcześniej wspomnianego Kolto, jednakże o tym zapewne dowiemy się ewentualnie w dalszych historiach, które mogłyby eksplorować czasy również przed Wielką Republiką. Na razie jednak możemy zauważyć i powiedzieć, że bacta nie jest raczej specyfikiem powszechnie stosowanym jak wcześniej i zapewne nie jest on również wybitnie tani. Jednakże kwestia ceny samego specyfiku czy samej kuracji bactą jest dość żywo omawiana już od wielu lat przez samych fanów, tak więc dajcie znać, co wy o tym również myślicie. Dajcie również znać, czy materiał wam się spodobał. Jeśli tak, to zachęcam również do pozostawienia łapki w górę oraz zasubskrybowania kanału. Oczywiście napiszcie, o czym również chcielibyście usłyszeć, napiszcie swoją opinię, a tymczasem Niech moc będzie z wami. Do zobaczenia, do usłyszenia.